Yo, siemanko, z tej strony Nicoss, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj gramy w camping. W camping i to jest camping jeden i będą jeszcze, będzie jeszcze camping dwa i trzy i to jest część pierwsza camping. Yy, I będą z tego trzy części. No to co? Zaczynamy chyba. To ja wam nie będę przedłużał czasu, tylko zaczekamy, aż będziemy już yy, w... no, na kempingu. Także jesteśmy już na kempingu i jestem ciekawy, co tu jest. Ale nie idę w podróż wszelką. Ciekawe, co tu będzie. Ileż można czekać. Gdzie on? Gdzie są jacyś przewodnicy, czy coś takiego? Duży ten teren dosyć, powiem. Wiecie co? Nie chcę was zanudzić, to zaczekamy, aż coś się pojawi. Zrobię cięcie. Widzowie, tylko by the way, jakiś ro Rosjan tu jest. Pisze po rusku i ma nick Love Russian. A podobno Roblox się wycofał stamtąd, więc dziwne. O, noc! Nie będę już robił cięcia, bo coś się dzieje. A sobie wybiorę czerwony namiot. Co my tu mamy? Coś tu będzie? Chodźmy do namiotu może. Co tu się... Co to było? Nad ogniskiem. Co to było? Coś wpadło do jakiejś wody. Co to jest? Run. My wracamy i co? Nic się nie, nic nie ma. Yy. To było przy kimś. O Jezu, widzieliście to? <gasps> Uciekać.
Uff, widzieliście to? Co się stało? Chodźmy do namiotu. Uff, dobrze, że tu jesteśmy. Bo nie stracimy życia. Uff, jesteśmy z jakimś gościem, co ma Pepsi na koszulce. O Jezus, co się stało? Co to było? Jakieś... Mm. Trzeba sprawdzić. Jak się coś stanie, to ja wam dam znać, widzowie, robię cięcie. Dzień się chyba pojawił, bo muzyczka zaczęła grać. Jeden namiot się zawalił. Dlaczego? Chyba przez ten deszcz i ten piorun. My w nim byliśmy. Zostało nas pięciu tylko? Tu co się stało? Kamień leży. Ojeju, co im się stało? Co jej się stało? Dlaczego? Co wy robicie? Ty mi się już nie podobasz. Ty też zresztą. Czemu wy... Co wy zrobiliście? Twoja wina. Hmm, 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 hmm. Bu. Co wy im zrobiliście? To były, to są biedne zwierzątka. Co im oni zrobili? Dobra, nieważne.
Co oni tam poszli? Wow, jaskinia jakaś. Noc się robi. Jesteśmy w jakiejś jaskini wszyscy. W piątkę. Wszyscy tu przyszliśmy. Co się stało? O, zostawmy tu. Jedzenie. I co my tu z... Co się tu stanie? Nie wiadomo. Uff. Ciekawe co z tymi kanapkami, co tam zostało. Go to campsite. To pójdzie. Poszła. Babka. Co tam się stanie? Ciekawe. Tu jakaś pułapka jest. To jest ta pułapka, co oni zostawili na te biedne zwierzęta. Ojeju, czemu tak mało życia? Ja sobie podziękuję na teraz kanapki. Czemu ja ją zjadłem? Jedna kanapka jest zatruta, tak?
Twoja kanapka była zatruta. Zg- <gasps> Dlaczego? O nie, Pepsi, mój lokator. On też? Naprawdę? O, czy oni sobie żartują? Co to było? O nie! Zatkali nas. Tu coś będzie? Co my tu mamy? Hotelu nie przeszłem, ale to może przejdę. Wszystkie trzy części. Trzymajcie kciuki. O Jezu, co to był za dźwięk? Niedźwiedź jakiś. A! Niedźwiedź. Uff. Ojeju. Zostałem z jakąś osobą. Sam na sam. Co tu jest? Co to jest? O Jezu. Zostałem sam na sam z kimś. Słońce. Co tu się stanie? Ojeju, co się stało? Co tu się stało? Co tu się stało?
Fajnie jakby się dało skoczyć na to drzewo. Widzowie, to jest taki ten... Widzieliście ten napis, co tam byłem, jak byłem w środku? Tam był jakiś napis. I co my tu będziemy robić? Dobra, ja wam dam znać, jak, jak już jak będzie coś interesującego, bo tak tracimy czas. Noc nadchodzi, widzowie. Nadeszła. Gdzie tam ta osoba? Co to było? Where are my friendos? Gdzie jest mój przyjaciel? Moja przyjaciółka. Oh no.
Co się stało? Widzowie. No niestety nie przeszliśmy kempingu części pierwszej. Może przejdziemy część drugą. Widzimy się w drugiej części, widzowie. No i co? Druga część i trzecia i koniec. No, no to kończymy na dzisiaj film. Pa, pa. Do następnej części i następnego filmu.